Magda Adamowicz, dzień dobry. A przed nami cała gama pogodowych atrakcji. Będą zarówno pierwsze wiosenne burze, będą momenty ze słońcem, z chmurami, z deszczem, ale w kolejnych dniach temperatura drastycznie się obniży i czekają nas nawet opady śniegu, a więc w marcu, jak w garncu, sprawdza się tu idealnie. A dzisiaj już nad Polską przemieszcza się front atmosferyczny, który przynosi nam opady deszczu w pasie od Pomorza przez centrum Mazowsze aż po ziemię świętokrzyską, Małopolską i Beskidy. To właśnie tam teraz przelotnie pada deszcz, a w ciągu dnia te opady deszczu mogą pojawić się wszędzie, bo za jednym frontem będzie wędrował drugi, kolejny, który w drugiej części dnia w centrum na zachodzie przyniesie burze, a podczas burz spadnie więcej deszczu, do 15 litrów wody na metr kwadratowy, możliwe również silniejsze porywy wiatru do 80 km na godzinę. Ale jednocześnie to będzie ostatni tak ciepły dzień, bo cały czas jeszcze do Polski płyną łagodne masy powietrza, które już niedługo zostaną wypchnięte przez właśnie wspomniane przeze mnie fronty atmosferyczne. Dzisiaj na termometrach we Wrocławiu nawet 17 stopni, a już teraz mamy tam 13 i 14 stopni, 16 stopni Łódź i Warszawa, 13 stopni Olsztyn, najchłodniej na Suwalszczyźnie, bo tutaj 12 stopni. Wiatr słaby i umiarkowany, tylko w burzach oczywiście silniejszy, a ciśnienie cały czas bez większych zmian na barometrach w Warszawie dzisiaj w południe 1000 hektopaskali. A kolejne dni?